Karol Nawrocki chyba totalnie zapomniał, że ustawki w lesie już się skończyły. Koniec lania pomortami, trzeba teraz przejść do rządzenia albo przynajmniej nie do przeszkadzania. Mówię tutaj o kolejnym wecie. Tym razem Karol Nawrocki wymierzył cios w rynek kryptowalut w Polsce. Karol zapomniał, że czas ustawek się już skończył. Teraz czas ustaw.
Jako prezydent będę gwarantem tego, że nie wejdą w życie zamordystyczne przepisy.
Karol Nawrocki zawetował ustawę, której prawdopodobnie nawet nie rozumie, a argumentacja jego w zakresie tego weta jest tak debilna, że aż szkoda gadać. Powiem wam tylko tyle. Za chwilę do tej argumentacji. Oczywiście Mentzen i cała kryptokonfederacja, mówię krypto, bo oni wszyscy siedzą na krypto, mówi, że to jest dobry ruch. Mówią też, że mają ekspertów, którzy to potwierdzają, ale czy nie ma lepszego i większego eksperta, a także firmy działającej na tym rynku jak XTB, które mówi wyraźnie: Karol, podpisz tę ustawę, bo to jest dobra ustawa. No ale Karol nie podpisał i argumentuje to mniej więcej tak. Przewiduje możliwość wyłączenia przez rząd stron internetowych firm działających na rynku kryptowalut jednym kliknięciem. Karol, każdą stronę można wyłączyć jednym kliknięciem. NASK to robi dosłownie jednym enterem. Wpisuje się stronę internetową i wyłącza. A chodzi o to, żeby takie podejrzane firmy, które coraz częściej zaczynają sponsorować od kanałów Zero przez telewizję Republikę, zaczęły mieć obawy, że nie będą mogły więcej wyciągać na przykład pieniędzy z kieszeni i portfeli Polaków. O to chodzi, żeby państwo reagowało szybko w momencie, kiedy obywatele są narażeni. Drugim argumentem Karola jest porównanie Polski do Węgier. Dziwne to, ale Karol mówi, że w Polsce ustawa, która ma regulować rynek kryptowalut, ma 100 stron, a na Węgrzech ma kilkanaście stron. No bo na Węgrzech wszyscy mogą kraść zgodnie z procedurami. Nie ma tam szczelności rynku, a także na Słowacji, która też jest prorosyjska, wszyscy są po to, żeby po prostu kraść, a nie regulować, Karol. Natomiast jak pisze poseł Ćwik, to ustawa miała po pierwsze powołać nadzorcę, który miał kontrolować ten rynek. Po drugie, ustawa miała nas dostosować do europejskich regulacji MiCA, które już i tak działają w Unii Europejskiej. No ale cóż jeszcze? Okazuje się, że Polska dzięki tej ustawie mogła budować kompetencje nadzorcze, a weto tej ustawy doprowadzi do tego, że firmy działające w Polsce w zakresie kryptowalut za 6 miesięcy przestaną istnieć.